Aby to zrobić, wystarczy tylko wziąć udział w zbiórce organizowanej przez Federację Polskich Banków Żywności. Choć w tym roku z powodu pandemii koronawirusa odbywa się ona bez udziału wolontariuszy, to w sklepach jak zawsze stanęły specjalnie oznaczone kosze, do których można wrzucać artykuły dla potrzebujących.
To jest dwudziesta czwarta zbiórka żywności, ale w tym roku odbędzie się ona pod zupełnie innymi warunkami z powodu koronawirusa. Także to świąteczna zbiórka, która pod hasłem jest godne, ale nie głodne, będą plakotowane kosze, bo ta zbiórka będzie bez wolontariuszy, pasywna. Kosze stoją koło kas, no, gdzie Państwo będą mogli wrzucać i dzielić się produktami, żeby te święta były godne.
Oprócz produktów z długim terminem przydatności zbierane są także zabawki oraz słodycze dla najmłodszych.
Fajnie, jeżeli jest duża ilość słodyczy, że możemy tą każdą paczkę wzbogacić tymi słodyczami, bo powiem szczerze, jak przychodzą często rodziny z dziećmi, które odbierają paczki, to nawet słyszymy takie słowa, że dziecko nie jadło takiej czekolady, tak? Czy nie miało okazji. Dzieci się, widać jak tym oczy, oczy się tym dzieciom śmieją.
Pomagać można również bez wychodzenia z domu. To za sprawą charytatywnego sklepu online, w którym do kupienia będą wirtualne produkty, a za zebrane w ten sposób pieniądze bank kupi żywność dla osób w trudnej sytuacji życiowej.
Można wirtualny koszyczek, pieniążki płacamy, gdzie będzie zakup dla najpotrzebniejszych osób.
Zebrane podczas akcji produkty trafią do najbardziej potrzebujących seniorów, osób chorych, niepełnosprawnych oraz ubogich rodzin, które każdego dnia stają przed dylematem, czy zapłacić rachunki, kupić leki czy jedzenie.
My, idąc do sklepu, robiąc zakupy, nie odczuwamy, tak, dodatkowego kupna cukru, czy tego makaronu, czy mąki przysłowiowej i wsadźmy ją do tego kosza. A ludzie, którzy przychodzą po odbiór paczek, powiem szczerze, bardzo często płaczą. Cieszą się, że mogą dostać. Jest to dla nich zaskoczenie, że ktoś o nich myśli, że będą mogli te święta godnie spędzić, ugotować yy, sobie te potrawy wigilijne, tak? Bo dla nich, no nie wszyscy, nie wszyscy mają y, odpowiednią ilość pieniążków, żeby móc sobie przygotować te święta.
Świąteczna zbiórka żywności potrwa do dwudziestego ósmego listopada. Bierze w niej udział ponad dwa tysiące sklepów w całym kraju.